Automatyczny Cycles. Tak. <laughs> Więc tym razem przechodzimy znowu w ostatnim odcinku. Robiliśmy tutaj się ja chciałem, że będzie to w następnym, a więc teraz robię. <laughs> Zatrzymam to, aby to nie było aż tak długie jak ostatni filmik. Wiecie, o który mi chodzi. Czekajcie, zaraz pokażę. O, jak ten tutaj. No i będę robić dzisiaj cycles, tak. No wiecie, dziwnie to wygląda, więc ja zatrzymam, zapauzuję nagrywanie i no po prostu będę dalej robić. Pokazuję, jak zrobię jakiś ten sukces. Okej. To na tymczasowo. Tam ponownie już mam piłkę ze sobą, mam tutaj to niestety, ale jedna część <laughs> musiała dodać dwa nowe. Tutaj to, to czerwone musiałam dodać, nie? Bo inaczej to po prostu było niemożliwe. Nie wiem, gdzie ja to tak znalazłam. <laughs> Dobra. Więc widać raczej to, że no po prostu tak to widać, nie? No i widać już tu pięknie. Więc żegnam się z wami na chwilkę już tu, bo dla was chwilkę, dla mnie <laughs> nie wiem, jakąś godzinę. Dokładnie godzinę. Zobaczcie, zobaczcie, jak mi to pięknie idzie. No, tak mi poszło tak pięknie. Ja piłkę sobie zmieniłam na taką, ale po prostu mi się znudziła. Się to jest taka jump. O, tą właśnie, którą teraz mam tutaj. No właśnie, tutaj tak się bawiło. To nie było po prostu możliwości. Może się wywalić, żeby było to możliwe, nie? Wow! <laughs> To na razie na chwilę. Szczerze, piłka jest najgorsza do robienia, bo już tutaj jestem. Na drugiej piłce już, ale ona jest najgorsza do robienia. Szczerze. Serio, szczerze. Bo no serio to jest bardzo trudne. Wiecie, z wami żegnam, bo jeszcze nie dokończone to jest. Nara. Ogólnie już powoli kończę i jak widać, na razie pokazałam was który teraz trzymam. No i tak się pięknie prezentuje. Drugi coin i zaraz trzeci. To chcę zagrać lewą, więc znajdziemy konto. Jak myślę, jak zrobić tego trzeciego, bo mi to nie wychodzi, jak to tak.
O, widać już. Właśnie teraz tutaj tak zrobiłam. Dobra, kolejne kilka. No i pokażę wam końcówkę. Nara. Dobra, chwilę jeszcze i witam ponownie i zrobimy. Po prostu zrobimy. Okej, na razie nic nie będę mówić, a więc nara. Jeszcze krótki uploadzik i już. Share. Dobra, i tymczasem możecie sobie zagrać mojego Cyclesa. Pamiętam, Time Machine już jest. A więc nara, widzimy się w kolejnym odcinku. Jak chcecie w kolejnym odcinku mogę robić X-step. Tak, będę robić X-stepa, a więc o, subskrybujcie. O nie, nie to.